Dobry wieczór. Dzisiaj nie dzień dobry, bo to jest medytacja pod tytułem Zaśnij, rozmarz się. Miałeś dzisiaj dobry czy raczej kiepski dzień? Działo się dużo czy mało? Cokolwiek odpowiesz sobie, to jest okej. Czasem żyjemy intensywnie, a czasem zapadamy się. Teraz jest czas na sen. Odpocznij sobie. Zrób delikatny wdech i wydech przez nos. Staraj się oddychać spokojnie. Ale pamiętaj, to ty jesteś pilotem tego samolotu. Tylko niech to nie będzie jak zawsze autopilot. Zastanów się, jaki twój oddech dzisiaj jest? Ciężki? Głęboki? Płytki? Szybki? A może jest lekki, mały i spokojny? Jaki on dzisiaj jest? Dzisiaj będzie trochę o śnie. To jest czas dla ciebie. Czas dla twojego ciała, aby zregenerowało się. Odpoczęło. Zarówno po miłym, jak i mało miłym dniu. To nie jest czas na myślenie, analizowanie. Wyłącz ten autopilot, który mówi ci, że coś jeszcze musisz, że musisz polecieć myślami jeszcze gdzieś. Po prostu zacznij oddychać teraz. Zrób to troszkę bardziej świadomie, subtelnie, delikatnie. Zrób bardzo delikatny wdech przez nos i długi, spokojny wydech przez nos. I jeszcze raz. Subtelny, delikatny wdech i wydech.
Zamknij buzię. Staraj się oddychać przez nos. Oddychaj tak, jakbyś chciał tylko napełnić nos. Nie mniej, nie więcej, tylko nos. Oddychaj troszkę mniej niż normalnie. Oddychając przez sen, przez nos, twoje ciało dotlenia się, umysł się uspokaja, regenerujesz się. Obudzisz się bardziej wypoczęty. Z każdym wdechem i wydechem przez nos twoje ciało jest luźniejsze i spokojniejsze, a umysł zaczyna się wyciszać. Potrzebujesz teraz tej chwili dla siebie i daj sobie zgodę na to, że teraz naprawdę już nic nie musisz. Tym myśleniem dzisiaj w nocy już nic nie zmieni się. Chciałabym, abyś spowolnił swój oddech. Oddychaj tak delikatnie, tak łagodnie, aby do nosa dostawało się bardzo niewiele powietrza. Celem tej relaksacji jest wywołanie takiego odczucia, jakbyś chciał nabrać więcej powietrza lub by poczuć tolerowany przez ciebie brak powietrza. Postaraj się zmniejszać swój oddech do czasu, w którym będziesz odczuwać głód powietrza. Tylko cały czas słuchaj swojego ciała. Jeśli czujesz zbyt duże napięcie, niepokój, ścisk mięśni, to znaczy, że przekraczasz swoje granice i nie słuchasz swojego ciała, że głód powietrza jest zbyt duży. W każdej chwili możesz zrobić przerwę. Jeśli potrzebujesz, możesz odpocząć. W miarę praktyki utrzymanie oddechu przez nos będzie coraz łatwiejsze.
W miarę praktyki zaczniesz budować nowe nawyki i zaczniesz oddychać spokojniej i mniej przez nos. Obserwuj cały czas swoje ciało i słuchaj jego sygnałów. Ty jesteś pilotem tego samolotu. Ty wiesz najlepiej. To ty jesteś ekspertem od swojego ciała. Ty wiesz, czego ono potrzebuje. Dopuść je tylko do głosu. To normalne, jeśli myśli odwracają uwagę od oddechu. Tak działa umysł. Wracaj wtedy z życzliwością dla siebie. Nie oceniaj się. Wracaj wtedy miękko do oddechu. Oddychasz subtelnie i delikatnie. I oddychasz przez nos. Pozwól, by twój oddech był jeszcze mniejszy. Jeśli to zbyt trudne, zrób to z uważnością na siebie. Dostosuj to do siebie i nie przekraczaj siebie. Wyobraź sobie, że jesteś pilotem i fruniesz tym samolotem. Widzisz przed sobą chmury. Jakie one są? Czy w ogóle są? Jest ciemno? Czy widno? Są to małe czy duże chmurki? Czy przedzierasz się przez nie, czy lecisz płynnie i spokojnie? Czy słyszysz jakieś komunikaty z samolotu? Czy kierujesz tym samolotem? Czy włączasz autopilot?
Gdzie w ogóle dziś lecisz? Wyobraź sobie to miejsce, to, o którym marzysz. Nawet jeśli aby tam dotrzeć, nie jest potrzebny samolot. Jakie jest twoje ulubione miejsce? Morze, jezioro, góry, lasy, a może to po prostu twój własny dom? Łąka, rzeka, park, a może miejsce obok kogoś, kogo kochasz. Czy tęsknisz za czymś? Wyobraź sobie, że wszystko to jest na wyciągnięcie ręki. Marzenia nie spełniają się same. Marzenia spełnia się. Najpierw musisz uwierzyć w siebie, potem uwierzyć w to marzenie, a potem omijać chmurki. Duże, małe, deszcze, pioruny i lecieć w jego stronę. Czasem trzeba wyłączyć autopilot. Co byś zrobił, gdyby nic nie ograniczało cię? Połóż się na tej chmurce. Poleż sobie. Poczuj, jakie ciało jest miękkie, jak spoczywa, jak wtapia się w łóżko. Teraz twoje ciało jest lekkie i rozluźnione.
Twój umysł jest wyciszony, myśli jest mniej. Jesteś spokojniejszy. To normalne, jeśli myśli zabierały Twoją uwagę. To jest okej. Podziękuj sobie, że to zauważasz. Jeśli zauważysz, jeśli poczujesz, że to nie Twoje, że tego nie chcesz, będziesz wiedzieć, co robić. Tylko nie bój się. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Wdech przez nos, który jest mały, delikatny i spokojny. Wydech przez nos, który jest miękki, wydłużony i subtelny. W trakcie wydechu Twoje ciało się rozluźnia. Zrób delikatny, miękki, łagodny wdech i powolny, zrelaksowany wydech. Miękki, mały, subtelny oddech. Jak się teraz czujesz? Czy to była podróż w stronę marzeń? Czy podróż za tym, co mówi Instagram, żona, mąż, matka, ojciec, rodzeństwo, koleżanka? Czy za tym, co mówi twój wewnętrzny głos? A może, że coś powinnaś, powinieneś? Czy to była podróż w stronę twoich marzeń? Podróż za tym, czego ty chcesz? Gdzie chcesz dolecieć w tym życiu swoim? To jest odpowiedź twoja. Dla ciebie. Zostawiam cię dzisiaj z tym.
Oddychaj cały czas przez nos. Mam nadzieję, że czujesz się wyciszony, odprężony. Jeśli nie, to też jest w porządku. Bądź zawsze ze sobą, przy sobie. Pamiętaj, że kiedy dbasz o siebie, jest ciebie więcej dla innych. Ty jesteś pilotem tego samolotu. Ty możesz zmienić kierunek. Możesz lecieć wolniej, szybciej. Ty jesteś odpowiedzialny za swój los. Nikt inny. Może być słonecznie, pochmurnie, burzowo, a mogą czasem strzelać pioruny i być turbulencje. To twoja podróż. Czasami będzie usłana różami, a czasami cholernie trudna. Każda cię do czegoś zaprowadzi. Każda jest po prostu twoja. Nieważne, jaką decyzję podejmiesz, jaki obierzesz kierunek. To twoja decyzja, twój wybór, twoja droga. Dziś już nic nie zmienisz. Nie musisz dziś myśleć za dużo. Zostaw spokój dla nocy. Pozwól sobie odpocząć. Daj sobie spokój. Powiedz umysłowi: Dzięki, że pracujesz dla mnie. Ale teraz jest noc. Idziemy spać. Dziś się wyśpię. Wycisz się. Oddychasz lekko, spokojnie i delikatnie. Bądź jak ta chmurka na niebie. Lekka, marząca, delikatna i fruwająca. Chmurka, która też czasem potrzebuje odrobiny odwagi, która czasem potrzebuje postawić troszkę na siebie. Powoli będziemy kończyć naszą dzisiejszą podróż. Zabierz się teraz do krainy pięknych snów, do krainy swoich marzeń. Wyśpij się. Delikatnie porusz nogami, rękami, pokołysz ciałem. Wróć do tu i teraz. Kolorowych snów. Podziękuj sobie, że zabrałeś się do świata marzeń i do świata snu. Dziękuję Tobie, że mogłam być pasażerem w tym samolocie. Dobrej nocy i słodkich snów.